Puławska Biblioteka Miejska zainaugurowała nowy cykl zatytułowany Tajemnice Biblioteki. Co 2 tygodnie w serwisach społecznościowych będą pojawiać się różne ciekawostki na temat Biblioteki Miejskiej oraz jej księgozbioru. Czytelnicy będą mieli okazję do poznania Puławskiej Biblioteki od kuchni. Pierwszy post nowego cyklu dotyczy najstarszej pozycji w Puławskim księgozbiorze. Okazuje się, że najstarszą książką znajdującą się w bibliotecznych zbiorach jest pochodzący z 1884 roku dziewiąty tom Encyklopedii Powszechnej Samuela Orgelbrandta. Stanowi on wznowienie pierwszej edycji tego dzieła, która została mocno okrojona przez carską cenzurę. Jak czytamy w informacji zamieszczonej przez pracowników Biblioteki Miejskiej, hasła do tej encyklopedii układało ponad 180 uczonych z różnych dziedzin. Kolejnej porcji ciekawych informacji odnośnie Puławskiej Biblioteki Miejskiej i jej zbiorów możemy spodziewać się już za 2 tygodnie.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.